Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam! Piach, żwir i cement nie straszne nam. Boba lubimy, nie jest sam. Przez cały dzień robota wre. Bob z przyjaciółmi do pracy się rwie. Bob budowniczy wszystkiemu zaradzi. Bob budowniczy nie jest sam. A przy muzyce, gdy przerwę masz, by czas umilić, śmiej się i tańcz. Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy nie jest sam!
Urodziny Boba.
Posłuchajcie mnie wszyscy. Dziś są urodziny Boba i właśnie wpadłam na świetny pomysł.
Jaki?
Będziemy udawać, że to jest całkiem zwyczajny dzień, a życzenia złożymy mu dopiero po południu.
Yy, to znaczy, że mamy udawać, że to nie są jego urodziny?
Ale czy Bobowi nie będzie smutno, jeśli nie złożymy mu urodzinowych życzeń?
Właśnie tak. Złożymy mu życzenia urodzinowe później, na przyjęciu.
Tak, później, rozumiem.
Ja upiekę dla Boba tort.
A my udekorujemy podwórko.
O tak! I przygotujemy bardzo dużo prezentów.
Ale pamiętajcie, ani słóweczka Bobowi.
Yy, ani słóweczka o czym?
Dzień dobry, Marto. O. A witaj, Kiciu. Dziś są moje urodziny. Ciekawe, czy dostanę jakiś prezent. Pewnie już wszyscy czekają na mnie na podwórku.
Właśnie próbowałam to podnieść, kiedy... Idzie Bob.
Dzień dobry, Bob.
Dzień dobry, Marto.
O, cześć, Bob.
Cześć, Bob.
Dzień dobry. Cześć, Bob.
Cześć, Bob. Miły dziś dzień.
Tak, wyjątkowo miły dzień. Um, przyszły jakieś listy?
Jeszcze nie było listonosza. A czekasz na jakiś list?
A nie, to, to nic takiego. Tylko myślałem, że...
Dziś, Bob, y, powinieneś chyba naprawić stodołę pana Ogórka.
Tak, tak, tam jest sporo roboty. Niech pomyślę. Koparka musi zrobić porządek, a dźwig poprzenosi deski.
O, bardzo dobrze. A reszta może zostać i przygotować... Yy, przygotować... Yy,
Y, śniadanie.
yy, tak, drugie śniadanie.
Hmm. <laughs> Cześć, Bob. <laughs> Życzę ci miłego dnia.
E, dziękuję. Do widzenia.
Ach, świetnie. Teraz mogę się zabrać za pieczenie tortu.
Trochę mocniej, Bob.
Przecież robię, co mogę. Wreszcie się udało.
Czy, czy dasz sobie radę?
Tak, dam sobie radę. A ty nie masz nic do roboty?
Ej, mała, chodźmy zobaczyć, jaki tort dla Boba robi Marta.
O tak! Możemy popatrzeć przez kuchenne okno.
Robienie tortu jest bardzo łatwe. Trzeba po prostu wszystko zmieszać i tyle.
<laughs> Tak, to jak mieszanie betonu.
Bob bardzo lubi twój beton, betoniarko. A może zrobimy mu betonowy tort, żeby mógł go sobie zatrzymać na zawsze?
Tak, <laughs> zróbmy.
Czy damy radę?
Tak, damy radę. Jak to wygląda?
Jak rozmieszany beton.
<laughs> No dobrze, wlejmy go do formy.
Do formy? Do jakiej formy?
Spychaczu, nie można wylać betonu wprost na ziemię. Rozleje się i zrobi się nie tort, ale płaski naleśnik.
O, o rety, to by się Bobowi nie spodobało. Muszę coś znaleźć.
Pospiesz się. Czuję, że beton twardnieje.
E, opona będzie dobra? E?
Świetna. Połóż ją na ziemi. Uwaga, uwaga. Nalewam. Ach, doskonale.
Ech, ta już gotowa. Podaj mi następne deski dźwigu. Troszeczkę niżej.
Do mnie, w moją stronę!
Do mnie, do mnie!
Czy przypadkiem nie mieliście odwieźć jajek do skupu?
Tak, ale chcemy ci trochę pomóc.
No to ładnie z waszej strony, ale sobie poradzę. Dziękuję.
No dobrze, dobrze. Już jedziemy.
Miłego dnia, Bob.
Chcieliśmy tylko pomóc, prawda, Strachu?
Walcu, chodź zobaczyć nasz tort.
Ojej.
No, nie podoba ci się?
O. Ym, przydałaby się jeszcze jakaś y, dekoracja.
Walec ma rację. Zaraz coś znajdziemy.
O, <laughs> teraz już jest piękny, prawda?
W każdym razie lepiej wygląda.
Bobowi na pewno się spodoba.
Ha, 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 zaraz wracam, traktorze. A, hop, hop! Czy jest ktoś w domu? O, rety, ale jestem głodny. Ojej, brzuszku, widzisz to? Smakowity tort. A, a,
Strachu!
o, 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 przepraszam.
To jest tort na urodziny Boba.
O, tort na urodziny Boba?
Nie waż się go tknąć.
Przepraszam, Marto, wyglądał tak smakowicie, a ja jestem taki głodny.
Ach, właśnie miałam postawić na nim świeczkę.
Marto, Marto, mogę ci pomóc?
Nie wiem, czy na to zasłużyłeś.
O, daj spokój.
W porządku.
Dziękuję. Strach bierze się do roboty.
O, oj, proszę. Tak jest dużo lepiej.
Dobrze to wygląda. Pan Ogórek będzie zadowolony.
O, może to wreszcie telefon z życzeniami. Słucham, budowniczy Bob.
Cześć, Bob. Zastanawiam się, o której wrócisz.
A, witaj, Marto. Kiedy? Właśnie skończyłem, więc już niedługo. A co? Czemu o to pytasz?
O, nic takiego, naprawdę. Chciałam, żebyś podpisał kilka listów, zanim zabiorą pocztę. No to na razie, cześć.
Cześć. Cześć. Nikt nie złożył mi dziś życzeń.
Wskakuj, Bob, czas wracać.
Bob jedzie. Już jedzie Bob!
Uwaga, teraz.
Zdrowia, szczęścia i radości dziś życzymy tobie my. Żyj nam w słońcu i miłości, raduj się przez wszystkie dni.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego, Bob! Wszystkiego najlepszego!
A myślałem, że zapomnieliście o moich urodzinach.
To przecież niemożliwe, Bob. Och, nigdy.
I masz dwa torty, Bob. Prawdziwy i ten z betonu.
Jeden możemy zjeść, a drugi zatrzymam na pamiątkę. O, dziękuję za to urodzinowe przyjęcie niespodziankę.
Aha, jeszcze jedno. Są listy.
O, o, wszystkie do mnie.
Oczywiście. Przecież dziś są twoje urodziny.
Hurra! Niech żyje!
A teraz proszę o kawałeczek tego pysznego tortu.
Dziękuję. Strach wziął się do roboty.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku w Warszawie.